Siema z czwartkowego martwego ciągu. E, dzisiaj tak samo sprawdzamy One Rep Max. Co wyjdzie? Zobaczymy. E, nauczony porażką po poprzednim wyciskaniu. dwieście pięć przebić i będzie, będzie dobrze. A jak będzie, to zobaczymy. Zaraz się okaże, wszystko sztanga nam wygarnie. Czy się przygotowaliśmy, czy się nie przygotowaliśmy. Czuję się dobrze. W miarę. Mikstura wypita. Idziemy na salę. Dobra, wyznaczam szczęśliwą przestrzeń. Modlę się, aby przyniosła po-, pozy-, pozytywny skutek. Musi być. Będzie dobrze. Będzie dobrze.
Będzie dobrze, sześć.
Dobra, szybka matematyka, żeby się nie pogubić. Rozpisałem to na tablicy. Hop, wjeżdżamy pod to. Później sto trzydzieści, sto sześćdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt pięć, dwieście. Tak to będzie wyglądało, a odtąd już się dzieje cała magia, o którą mi chodzi. Bartek jedzie z tematem. Sprawdza, czy to prawdziwy ciężar. Waży? Lekkie, nie?
Jakieś takie, nic nie waży. Widać, że puste w środku.
Dobra. Styropian. sto trzydzieści. Kwestia jest taka, że nie każdy, kto trenuje na siłowni, yy, uprawia sport. Bo można przychodzić na siłownię, a można trenować na siłowni, nie? Jakiś pod tym względem.
Ile tam? sto trzydzieści?
sto trzydzieści. Na dwa.
To łatwiutko.
Na trzy. Krzywa podłoga.
Nie zaginął.
No, nie wiem, co o tym sądzić.
To teraz ja.
Zaraz się okaże.
Na tablicy sposób na sprawdzenie maksów to jest też od Wodyna, co kiedyś tłumaczył, że najpierw bierzesz czterdzieści procent, czterdzieści procent, tak,
To jest ra rampowanie. Tak, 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 tak. No. Znaczy niekoniecznie od niego, ale to po prostu rampowanie. Chodzi o to, wie, znasz to, bo...
to właśnie w którymś filmie właśnie obejrzałem u niego i
Czekaj, chodź, zejdziemy do tego. Chodzi o to, że tutaj mamy swój główny, jakby zamiar, główny cel, ale nie wejdziemy przecież na dwieście od razu, tylko musimy przygotować nasze mięśnie i układ nerwowy do tego, że będziemy zaraz pod presją tego, nie? Czyli od właśnie, tak jak mówisz, czterdzieści procent tam, ja od pustej sztangi od nawet czterystu kilo zaczynam, nie?
mhm.
No i tak to wygląda.
Jak ja robiłem sobie tutaj na przykład dwójki, to było mi potem za ciężko, bo zmarnowałem całą siłę, nie?
No pewnie, tak.
A to jedynki tutaj pod koniec robią całą różnicę.
Tak, już później jedynki, no bo już wiesz. No, dokładnie. Dobra, dawaj.
Jedziemy.
Easy. Tak. Hop. Luźniutko. To co, bierzemy dwie stówy?
A jak?
Tu mamy tak, to zrobione, to zrobione. Idziemy to. Ostatnie dwójki i później już jedyneczki. Zobaczmy tutaj wzór. Perfekto. O, ale leje. Luks. No i tak to wygląda na siłowni. Sekcja trójbój się rozwija. I to teraz. Założone. Można lecieć. Jazda. Dawaj.
Klasa, ładnie.
No zobaczymy, no zobaczymy, no zobaczymy, no zobaczymy.
Ładnie, ładnie. Kochani, jeżeli jest za duży pas, to nie ma co się ograniczać jakimiś tam pomysłami.
Tak, nie trzeba, nie trzeba przytyć, tylko można zrobić tak.
Nie trzeba przytyć, można sobie dorzucić kocyś. O, od razu dochodzi w talii. I wtedy można zakładać.
<laughs> Nie próbujcie tego w domu.
Tak. To robią tylko profesjonalni trenerzy.
Kurwa.
O!
Nie wiem, czy to puszczać, no ale dobra.
Puszczaj, puszczaj.
Może ktoś skorzysta. Siedzi?
Siedzi. Jak coś, to nie podnosiłem takiego ciężaru od czterech lat. To jest prawie mój maks życiowy.
I dawaj, kurwa. Jeszcze podniesiemy ten max. Pozycja. Dawaj, po... Ej. Easy. Uważaj, uważaj. Dobra, dobra, dobra. Nie... No. Na dwa to życiówka.
Easy. No życiówka to sto siedemdziesiąt, także łatwo, widzowie.
No ładnie. Nie gitara. To się wytnie, bo to ja muszę podnieść. Żartuję. Dobra. Wspieramy wszystkich, co chcą, chcą dźwigać. Siłownia jest dla wszystkich, pamiętajcie. I tu nie ma lepszy, słabszy, gorszy. Wszyscy są najlepsi. Elo. Dobra. Jazda z jedynkami. sto osiemdziesiąt pięć kilogramów. I zobaczymy, co dalej.
Nie.
To jest zaliczone. I teraz dwie paczki będą. Dobra, mamy atak na życiówkę. Kolega poczuł krew. sto osiemdziesiąt. Dawaj, dawaj, mocno, mocno. Dawaj, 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 wyciągaj. Tak jest.
Oh yeah, baby.
Git. Gratuluję. Kamera motywuje, kurwa, gdyby nie ja, nawet by kurwa nie wiedział, że tyle może zrobić. Ludzie.
Polecam trenera Karola, to wybitna jednostka. Trenujcie u niego.
Tak jest.
Dwa lata bez ciągu, życiówka. Godzinę spędziłem razem z nim.
Pewnie, że tak. Bo to wszystko tutaj, tu, głowa. Magister wychowania fizycznego, yy, praca na temat motywacji. Luks.
Dobry, dobry, dobry. Przejściówka. Bam. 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 Dobrze pracują. Synchronizacja tak zwana. Jakie to jest ważne.
Dźwiganie synchroniczne.
To jest tłok. Dobre, dobre, dobre. Jeszcze jeden. Moc, moc, moc. <laughs> Dobra. Siup. Jedyneczka. To mamy teraz tu. I później ataki, ataki, ataki. Zobaczymy. Mam nadzieję, że dwieście powie, że mogę iść po dużo. Zobaczymy. Dobra, sama ucieka sztanga.
Boi się ciebie.
Boi się. Treningowo na trzy. Trzy single szły.
Wypierdalasz to w kosmos.
Plus.
Dajesz, dobre.
Dwa.
Poszło, poszło, poszło.
Poszło, ale tak. Mam pewne zastrzeżenia. Dobra, dobra, dwie stówki pykły. No i teraz coś w tych okolicach. Jeszcze nie wiem, czy to. Zastanawiam się, ale zobaczymy. Kolega namówiony. dwieście kilogramów. Znaczy namówiony w sumie. Ja,
<laughs> Sam się namówił.
ja mówię tak, na własną odpowiedzialność. W sumie może bardziej w tą stronę.
A?
Dawaj, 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 mocno. Dawaj. Hurra. Atakuj, atakuj, atakuj. Przykleiła się?
No nie, nie, nie w ogóle nie było podjazdu.
Dobra.
A, dobra.
Próba była.
Jest dokąd zmierzać.
Pewnie, to jest, wiesz, wyznacznik później yy, droga do celu. Dobra, jedziemy. Pierwsza próba. dwieście dziesięć, yy, czyli o pięć kilo przebijamy yy, mój dotychczasowy one rep max. Robimy podjazd. No nie wiem. Znaczy wiem. Muszę to wyjebać. Co by nie było.
Dajesz, dajesz, dajesz! Dobre. <laughs> Też mówili, że zły dzień dzisiaj na ciągi.
No.
Nie było mocy.
Jest dobrze przebite. Piąteczka.
Czyli mamy dwieście dziesięć kilogramów. Oczywiście się nie zatrzymam. Zrobię sobie teraz krótką przerwę. Idziemy dalej. No nie wiem właśnie teraz, czy cel, czy zrobić sto piętnaście, czy sto dwadzieścia. O, dwieście piętnaście czy dwieście dwadzieścia. No i mamy dwieście dwadzieścia kilogramów. To poszło. Nie wiem jak, nie sprawdzałem, ale no najwyżej wpiszę to na straty, ale próba musi być. Gratulacje. Ciężko było?
Nie.
Daj spokój.
Nie, ładnie poszło, ładnie poszło.
Nie. Ale zrobione.
Tak. Ja tam zapas widzę, kurwa.
Nie, nie było.
I mówię, że ładnie poszło do góry.
Tak?
No. Powiem ci szczerze, że jeszcze tak z piąteczkę, dyszkę może.
Kurwa, trzeba próbować, bo jest dwieście dwadzieścia poszło. Jestem zadowolony. I bam. I coś się pojawi, ale zobaczymy co. A więc to tak. Kolejny cukierek. I jest to. I działamy. Musi być dwieście dwadzieścia pięć. Ostatnia próba. dwieście dwadzieścia pięć. Zobaczymy. No i tak musiało być. Tak musiało się to skończyć. Jednak pięć kilo w tym momencie robi różnicę, ale jest pięknie. Jest pięknie. Tu możemy sobie hop. Nie teraz, ale kończymy na tym. Wsparcie. Dzięki za wsparcie. Dzięki chłopaki. Kibicujemy sobie nawzajem. Do zobaczenia. Wyszedłem z siłowni. Jest już po robocie. Idziemy, idziemy, idziemy. O! Sklep medyczny na szczęście się dzisiaj nie przyda. Wszystko poszło zgodnie z planem. Zdrówko jest. Będziemy to przebijać.
Siema, jak tam? Wszystko gra? Powodzonka! Spotykamy, yy, wszędzie spotykamy zawodników. Wszyscy zmierzają w jednym kierunku. Dużo ludzi trenuje. Czy panie, starsze panie yy, i panowie po mało latów. Wszyscy teraz yy, mkną na siłkę. Tak jak widzicie, udało się zakończyć yy, ten blok siłowy w miarę dwieście dwadzieścia kilogramów. E, patrzymy tam daleko, e, niedaleko w oddali widzimy e, przysiad to sto osiemdziesiąt, później będziemy atakować i cisnąć, cisnąć, cisnąć i cisnąć do dwustu. E, martwy ciąg, no to widzimy dwieście pięćdziesiąt, a może kurwa kiedyś trzysta, nikt tego nie wie, no ława. Ława to jest jakiś taki słabszy punkt, kurczę. Bum, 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 bum. Ale też poprawimy. Też poprawimy, będzie fajnie. Dobra, dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia. Trzymajcie się, elo.